Wykopaliska to także stosy dokumentacji, plany, mapy, fotografie. By przekonać się, co dzieje się z tą dokumentacją, gdy trafia do muzeum, zapraszamy do archiwum archeologicznego.
Dzień dobry, nazywam się Monika Frączak i witam Państwa w Archiwum Archeologicznym naszego muzeum. To właśnie tutaj, po zakończeniu prac wykopaliskowych, trafiła cała dokumentacja z wykopalisk na trasie autostrady A jeden. Dokumentacja ta to głównie różnego rodzaju plany na papierze milimetrowym w różnych skalach. Zadokumentowano na tych planach wszystkie obiekty archeologiczne odkryte podczas badań wykopaliskowych. Różnego rodzaju jamy, pozostałości palenisk, relikty domostw, a także groby. Dokumentacja z badań wykopaliskowych to również różnego rodzaju zdjęcia. Cała dokumentacja została zainwentaryzowana w księgach inwentarzowych. Wszystkie plany uzyskały indywidualne numery.